Nowy najbogatszy klub w Europie. Hmm.
Pojawi się nowy finansowy gigant na piłkarskiej mapie Europy. Paris F C zostało przejęte przez najbogatszą rodzinę na starym kontynencie oraz w mniejszym stopniu przez wielki koncern Red Bulla z Jurgenem Kloppem na czele. Na papierze wyglądają jak projekt
No ale jak to jest, jak to jest, że Red Bull ma tyle drużyn, stary? Mają chyba w Nowym Jorku, tak? No i gdzieś w Stanach mają, mają w Lipsku, mają w, w, Sal, w, w Salzburgu. Jak to jest, że oni tyle zespołów mają?
pozbawiony wad, mający wszystko, by w długim terminie osiągnąć sukces. Łączą zarówno doświadczenie, jak i know-how z kolosalnymi pieniędzmi. To tak naprawdę dwa podstawowe czynniki decydujące o sukcesie w dzisiejszym futbolu. Cel Paris F C jest prosty, choć ambitny. Chcą stworzyć kolejnego lokalnego giganta, stojąc jednocześnie w wyraźnej opozycji do sąsiadów Saint-Germain. Klub marzy, by skład opierał się na lokalnych piłkarzach z Paryża, ale to wcale nie oznacza, że na rynku będą dusi groszem, bo już w te lato
No to jak chcą mieć chłopaków z Paryża, kurwa, jak mają wydawać pieniądze?
zdążyli pobić dwa razy swój rekord transferowy. Nowy gigant może kompletnie zmienić to, jak będzie wyglądać francuski futbol. Dwa razy swój rekord
Myślę, że Nhoa Sangui i Moses Simon na sto procent są z Paryża. sto procent. Aha. sto procent to są, kurwa, paryskie chłopaki, nie? To są spadkowicze Napoleona.
transferowy. Nowy gigant może kompletnie zmienić to, jak będzie wyglądać francuski futbol. Zaraz porozmawiamy o tym, dlaczego to bardzo wyjątkowy projekt, który wręcz musi być skazany na sukces. Zanim jednak przejdziemy do clou, to mam dla was kilka słów od partnera odcinka, Lebula, który jest legalnie działającym bookmacherem w Polsce.
Lebula!
Rejestrując się z linku w opisie, możecie zgarnąć pięćdziesiąt
Lebula, lebula, ciągnij chuja. Nie lubimy hazardu.
wyższej klasy rozgrywkowej z regulaminie, a my wracamy już do materiału. Kiedy klub z najwyższej klasy rozgrywkowej z jednej z top pięć lig Europy trafia w ręce kogoś tak wpływowego jak rodzina Arnault, to wiadomo, że wkrótce nie da się przechodzić obok niego obojętnie. Kiedy jeszcze dodamy do tego, że za pion sportowy odpowiadać ma Red Bull wraz z Jurgenem Kloppem, to już w ogóle brzmi to jak science fiction, ale właśnie taki projekt powstaje na naszych oczach. W minionym roku głowa rodziny Bernard Arnault był najbogatszym człowiekiem świata. Zmieniło się to na początku dwa tysiące dwudziestego piątego, ale wciąż dysponuje największym
Francuski przedsiębiorca i prezes koncernu L V M H, Louis Vuitton, Moet Hennessy. Dojebana nazwa. Szkoda, że jeszcze nie mają Gucci, nie wiem, i Armani, to jeszcze to by było L V M H G A. Louis Vuitton, Moet Hennessy, Gucci, Armani.
Mm.
majątkiem na starym kontynencie. Forbes wycenił w lutym jego własność na prawie sto osiemdziesiąt trzy miliardy dolarów. Największym kamieniem w koronie miliardera jest firma L V M H. To międzynarodowy konglomerat, który specjalizuje się w luksusowych dobrach. Między innymi w skład ich spółki wchodzi Moet, Dom Perignon, Hennessy, Dior, Louis Vuitton czy Givenchy. Do listy podmiotów do nich należących dołączy teraz klub piłkarski, a celem rodziny będzie to, żeby uczynić z niego kolejny prestiżowy projekt pod nadzorem austriackiego koncernu. Współpraca z Red Bullem nie jest przypadkiem. Paris F C chce położyć nacisk na wydobywanie lokalnych diamentów, czyli to, z czym ci radzili sobie najlepiej. Red Bull ma odpowiadać za pion sportowy mimo mniejszościowych udziałów. Będą wykorzystywać swoją siatkę scoutów, filozofię prowadzenia klubu, dane analityczne i doświadczenie nabyte w U S A, Brazylii, Austrii i Niemczech. Jest to dosyć niespotykane, żeby mniejszościowy właściciel decydował o tak naprawdę najważniejszym aspekcie funkcjonowania klubu sportowego, ale to tylko świadczy o niebywałym profesjonalizmie oraz potencjale tego projektu. Od razu oddelegowali najistotniejszą część do ludzi, którzy znają się na tym aspekcie lepiej. Na samym początku budziło to pewne obawy. Bano się, że klub zmieni się w Red Bull Paris, że podzieli losy Lipska czy Salzburga, dosłownie przekreślając całą swoją wcześniejszą historię i tożsamość. Nic jednak takiego się nie stało, a obie strony stanowczo przekreśliły możliwość takiego rebrandingu. To prawdopodobnie nowa polityka firmy, która rozszerzyła swoją działalność również poza tą sygnowaną czerwonym bykiem w herbie. Przecież dopiero co podobnie zainwestowali w Leeds, także zakupili udziały i mają istotny wpływ na funkcjonowanie klubu od wewnątrz. Mimo to nie są najważniejszą głową w ich strukturach. Kluby Red Bulla są w naszej świadomości od bardzo dawna, ale często traktuje się je jak baner reklamowy, z którym ciężko jakkolwiek się utożsamić.
O, New York. A jeszcze Brazyl jest jakiś.
Funkcjonując głównie
Ta, szkoda, że Red Bull na przykład nie kupił... E, na przykład nie kupił e, Znicza Pruszków.
jako klub eksporter, bardziej przypominają fabrykę piłkarzy niż klub piłkarski. Te wszystkie rzeczy z góry na klub nakładają pewne ograniczenia. Skoro już zagłębiamy się w temat Red Bulla, to warto powiedzieć kilka słów o Jurgenie Kloppie, który od pierwszego stycznia objął rolę szefa Global Soccer. Jak możemy przeczytać na samej stronie koncernu, zadaniem Kloppa jest nadzorowanie sieci klubów. Niemiec ma kreować rozwój i wdrażać filozofię narzuconą od góry. Także będzie pomagał dyrektorom sportowym dbać o scouting i organizację, a umiejętności w tym zakresie najlepiej udowodnił, będąc trenerem Borussii Dortmund oraz Liverpoolu. Całe przejęcie Paris F C przede wszystkim pokazuje ogromną rozwagę w podejmowaniu decyzji przez ich nowych właścicieli, co w długim terminie jest cechą dosyć pożądaną. Na przykład poprzedni większościowy właściciel wciąż pełni funkcję prezesa, posiadając trzydzieści procent udziałów. Będzie to robił do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Dlaczego? Ano, żeby nie wylewać dziecka z kąpielą i spokojnie oddać klub w ręce następcy, żeby zmiana dokonała się naturalnie. Zazwyczaj wielcy miliarderzy podchodzą do rynku piłkarskiego z dużą brawurą, tak jakby pozjadali wszystkie rozumy, by chwilę później poznać się na tym, że to całkowicie inny biznes od zwykłego. Rodzina Arnault wie, co robi i zdaje sobie sprawę ze swoich plusów oraz minusów, ale ciężko też temu się dziwić, bo są po prostu miłośnikami
Dobra, Te chłopy mają kurwa czterysta miliardów dolarów, kurwa jak cieciulce wyglądają. Co jest kurwa? Ten pewnie jest kurwa spadkobiercą, kurwa jest na pół liścia. Do jakiego oni fryzjera kurwa chodzą? Do pani kurwa Małgosi z dwunastej dzielnicy, czy o co chodzi? A nie, przepraszam. To nie będzie pani Małgosia, to będzie Monsieur Margaret.
Piłki nożnej. Poza tym, że klub ma wpłynąć na ich wizerunek, po prostu zależy im na tym, by odnosił sukcesy sportowe. Nie są jak Amerykanie, dla których głównie liczy się P R-owa gadka, słupki cięcia i wyprowadzanie pieniędzy. Nie jest to również jakaś chwilowa zachcianka. Od dawna próbowali przejąć
Nie wiem, jebie klopem, je, jebie, jebie flopem ten Carreras.
jakiś klub piłkarski. Na celowniku miał być chociażby Milan, Bordeaux czy Lille. Dlaczego wybór finalnie padł na Paris F C? Przede wszystkim dlatego, że całą aglomerację paryską zamieszkuje ponad dwanaście milionów mieszkańców. Statystyki mówią, że to drugie miasto po São Paulo na całym świecie, które wypuszcza najwięcej piłkarskich talentów na świat. Pomimo tego wciąż wydaje się być to nie w pełni zagospodarowany teren. Poza tym Paryż sprzedaje się bardzo dobrze wizerunkowo, szczególnie dla rodziny, która chce być przedstawiana jako uosobienie prestiżu. W ostatnich latach może i trochę ten cukierkowy obraz Paryża się skruszył, ale wciąż, co by nie mówić, miasto kojarzy się z modą i luksusem. Mało jest miast w Europie, które można sprzedać tak łatwo jak właśnie Paryż. Nie można także zapomnieć o aspekcie piłkarskim. W Anglii w samym Big Six znajduje się Tottenham, Chelsea i Arsenal, aż trzy kluby z Londynu.
Ja nie lubię Paryża.
W Hiszpanii, a dokładnie w Madrycie, Atletico rzuciło wyzwanie Realowi i to pod kątem kibicowskim, a mogłoby się wydawać, że nie da się w jednym mieście z Realem zbudować takiej rywalizacji. Paris F C chce wykorzystać wciąż nie w stu procentach wykorzystaną niszę i rozepchnąć się łokciami tam, gdzie jest jeszcze bardzo dużo miejsca. Mimo wielkich finansów klub w dosyć jasnej komunikacji zaznacza, że ich celem nie jest zbudowanie sukcesów na tym samym fundamencie co P S G. Antoine Arnault mówił: to ambitny projekt, ale nie nierealny. Chcemy zbudować drużynę, w której będziemy mieć pięciu, sześciu, siedmiu, a nawet ośmiu zawodników, którzy przeszli przez Akademię Młodzieżową. Odnoszę wrażenie, że ciągłe powtarzanie, że ich celem jest stawianie na młodych, to celowe i bardzo świadome postawienie siebie w kontraście do lokalnego rywala, mimo obustronnego szacunku. Po prostu jeśli chcą się sprzedać w Paryżu, nie mogą być tacy sami jak ich główny konkurent. Muszą zaoferować coś innego. P S G choć ma lokalnie ogromną liczbę fanów i ultrasów,
Siema Gorak, witam.
to także nie brakuje im wrogów czy
Paryż dwanaście milionów, a wciąż mniejsze powierzchniowo wiocha, z której pochodzę. Ale Paryż nie ma dwunastu milionów mieszkańców, tylko aglomeracja Paryża. To jest tak samo jak masz Warszawę, będzie miała tam, nie wiem, milion siedemset tysięcy, no ale aglomeracja będzie miała cztery miliony, nie? Czyli w dużym skrócie to jest Paryż, Stary i okolice, nie? No.
Czy aglomeracja Paryża, stary, ma dwanaście.
Sceptyków, którzy mają długą listę zarzutów. Począwszy od pieniędzy po styl zarządzania, który, co by o nim nie mówić, to kompletnie rozwalił lokalne rozgrywki, no bo przez przepaść w finansach nikt nie może na równym poziomie konkurować z Paryżem. To wszystko wpływa na spadek oglądalności rozgrywek, co prowadzi do spadku wartości praw transmisyjnych. W tym momencie zatrzymać ten pęd jest w stanie tylko inny bogaty inwestor, a że są to jeszcze ludzie stąd zakochani w piłce, to tym bardziej
Niesamowite jest to, że jak ja byłem młodszy, to takim, to tak e, mistrzowie Francji w latach, e, to Lyon tak mocno dominował te rozgrywki, stary, jeszcze mocniej niż, niż Saint-Germain teraz, nie? Paris Saint-Germain. No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem razy pod rząd, stary, zdobyli e, mistrzostwo. I też się wtedy, i też się wtedy ligi, ligi francuskiej nie oglądało, bo po co, nie? Bo wiadomo było, że Lyon wygra. Jakieś Bor- tu już przestali, tu, tu jest Bordeaux, Marsylia, Lille. No, Montpellier. Potem raz, dwa, trzy, cztery. Cztery Paryża, Monaco. Potem raz, dwa, trzy Paryża, Lille. To raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, jedenaście mistrzostw, stary, w trzynaście lat. Hmm. Hmm. Pierdolone. A w końcu, a w końcu ci... Mm, Olympique Lyon w końcu zostanie zdegradowany, czy nie?
To trochę cringe przez ciebie sexy stał się shadowboxing.
Nie spadają.
Dex przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Siema stary, pamiętasz mnie z wczoraj, ja w sprawie tych butów za dwa przecinek pięć k Horse Lila Ir.
Czekam na odpowiedź, bo zapytałem. Zapytałem, czekam. Jeszcze niedawno najwięcej mistrzostw Francji miało Saint-Étienne. Okej.
rośnie entuzjazm wokół projektu. Nowi
No nie no, ale to, to są paziuchy, stary, jakieś. Lepsze jest to, że oni wszyscy tak samo wyglądają. Stary, nie rozru... No ten, kurwa, wygląda jak ten. I to jest pewnie syn tego. Ta typiara ma tyle hajsu, kurwa, a, a naprawdę, no. A ma czoło, jakby miał jakiś syndrom. Ja nie wiem, oni... Te, te bogate rodziny to chyba się ruchają między sobą, kurwa. No oni wyglądają jak, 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 jak dzieci z kazirodczego związku.
Dobra, Son Goku, kurwa, po chuj za każdym razem musi przyjść jakiś cwel taki jak ty, kurwa, co zadaje, kurwa, najbardziej normickie, kurwa, pytanie na świecie, kurwa, i myśli, że jest unikalny. Nie jesteś, kurwa, unikalny, jak wiesz, że Juninho Pernambucano, kurwa, wolne strzelał w Lyonie. No ja pierdolę, no. Każdy, kurwa, to wie. A, a pamiętasz Juninho? Bo ja pamiętam, kurwa, wszyscy, wszyscy, co, kurwa, widzieli piłkę dwa razy w życiu, wiedzą, kto to jest. Ja pierdolę.
Są to jeszcze ludzie stąd, zakochani w piłce, to tym bardziej rośnie entuzjazm wokół projektu. Nowi właściciele często powtarzają hasła o tożsamości i filozofii. Przedstawiają siebie jako klub prospołeczny i przede wszystkim dla lokalsów. Trochę tak jakby bogata rodzina wręcz chciała oddać część pieniędzy swoim i się z nimi podzielić.
Co ty pierdolisz?
Na ile to ckliwe polityczne gadanie, a prawda, to dopiero pokaże czas. Ale jestem przekonany, że te hasła działają, bo tak jak mówiłem, to drugi biegun patrząc na P S G. Oba kluby dziś łączą tylko pieniądze, wspólna historia oraz miasto. Paris F C stawiając na lokalnych piłkarzy w bardzo długiej perspektywie czasu mogą stać
O ty kurwo jebana. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O ty kurwo. Nie, ja pierdolę, jaki skurwysyn. Nie no kurwa, tak... Nie. Mocne, mocne.
tylko z nazwy.
Na lustro.
Właśnie moim zdaniem mają taki sposób na to, by kibice ich pokochali. Warto jednak mieć na uwadze, że w tym momencie to tylko utopia i bardzo odległe marzenia.
No śmiej się, Wituchniak, czemu się nie śmiejesz?
Klub jest na etapie zbierania wokół siebie zaangażowania i nowych kibiców. W poprzednim sezonie średnia frekwencja na stadionie wynosiła tylko dziesięć tysięcy kibiców. Tak naprawdę budują wszystko od podstaw i to też mocno ułatwia zadanie nowym szefom oraz Red Bullowi. I właśnie też między innymi dlatego derby Paryża w tym roku przybiorą kompletnie inną wartość. I właśnie też między innymi od podstaw i to na stadionie na etapie zbierania wokół siebie zaangażowania i nowych bardzo odległe marzenia.
Czemu się nie śmiejesz?
To jednak mieć na uwadze tylko z nazwy.
Na lustro.
Właśnie moim zdaniem mają taki sposób na to, by kibice ich pokochali. Nie tylko z nazwy.
Na lustro.
Właśnie moim zdaniem mają taki sposób na to, by kibice ich pokochali. Warto jednak mieć na uwadze, że w tym momencie to tylko utopia i bardzo odległe marzenia.
No śmiej się, Wituchniak, czemu się nie śmiejesz?
Klub jest na etapie zbierania wokół siebie zaangażowania i nowych kibiców. W poprzednim sezonie średnia frekwencja na stadionie wynosiła tylko dziesięć tysięcy kibiców. Tak naprawdę budują wszystko od podstaw i to też mocno ułatwia zadanie nowym szefom oraz Red Bullowi. I właśnie też między innymi dlatego derby Paryża w tym roku przybiorą kompletnie inną wartość. Szczególnie, że po przeniesieniu się Paris na nowy stadion obiekty obu drużyn dzieli zaledwie czterdzieści cztery metry.
Co kurwa?
Aspekt na nowy stadion przybiorą kompletnie inną wartość. Szczególnie, że po przeniesieniu się Paris na nowy stadion Obiekty obu drużyn dzieli zaledwie czterdzieści cztery metry. Aspekt bliskiego położenia boiska nie jest jedynym, który łączy obie ekipy. W przeszłości Paris F C i P S G było tak naprawdę jednym klubem. Krótko po powstaniu Paris F C doszło do fuzji z lokalną drużyną Saint-Germain, reprezentującą jedną z dzielnic. Tak powstało właśnie Paris Saint-Germain. Grając pod wspólnym brandem nie wytrzymali ze sobą długo. Doszło do rozłamu, który nawet pośrednio doprowadził do małego konfliktu pomiędzy ekipami. Klub grał bowiem w Ligue jeden, ale po rozdzieleniu się obu drużyn, co oczywiste, jedna z nich musiała zostać zdegradowana. W taki sposób zawodników i miejsce Ligue jeden przejęło Paris, a P S G zostało z niczym. Paris długoterminowo nie wyszło na tym dobrze. Sezon w sezon klub systematycznie notował coraz niższą pozycję, aż w końcu spadł z ligi. Brutalnie porzucone P S G w tym czasie rosło, do momentu aż zostali jedynym liderem w stolicy. Ich pozycję jeszcze bardziej zabetonował Sheikh, który zamarzył sobie zdominować lokalną ligę i europejskie puchary. W tym czasie Paris F C marzyło, by chociaż zdominować lokalną
On jest szejkiem? Czy on, czy on jest po prostu prawą ręką szejka?
ligę i europejskie puchary. W tym czasie Paris F C marzyło, by chociaż powąchać najwyższej klasy rozgrywkowej. Zrobią to w tym sezonie i
Katarski biznesmen, działacz sportowy oraz były tenisista, pierwszy reprezentant tego państwa w historii rozgrywek A T P, obecnie prezes Katarskiego Związku Tenisowego oraz wiceprezes Azjatyckiej Federacji Tenisowej. dwa tysiące jedenasty prezes Paris Saint-Germain. Al-Khelaifi był drugim najskuteczniejszym chuj w to. Piłka nożna. W listopadzie dwa tysiące szóstego został ministrem bez teki w rządzie Kataru powołanym przez emira Kataru. On chyba nie jest szejkiem, a po prostu jest, a po prostu jest wysłannikiem, kurwa, Katarczyków, nie? On jest szejkiem i ma znajomości z emirem Kataru. No ale on nie jest z rodziny królewskiej. Czy szejka można mianować? Ja myślałem, że szejk to, to po prostu musi być z dynastii króla. No dobra, whatever.
to po raz pierwszy od czterdziestu sześciu lat. Wydaje się jednak, że to nie koniec, a dopiero początek ciężkiej pracy na każdym szczeblu. Paris mimo bogatej historii nie jest gotowym produktem, gdzie wystarczy tylko dołożyć wynik sportowy. Dzięki za oglądanie tego materiału do końca. Mówił do was Jerzyk, mówił do was Świat Futbolu. Przypominam o trwającym konkursie na moim Instagramie. Do następnego i siemano.
Pozdro Jerzyk, miłego dnia.